Halo, halo, dzień dobry. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
4, 5, 6, 4, 5, 6.
7, 8, 9.
No, doliczyliśmy do 9, znaczy, że jest dobrze.
Jeszcze 0 jest na klawiaturze, z tego co widzę.
I nawet widzę, że jest obraz, więc chyba jest elo. Także czołem? Mhm. Czołem Hertek. <laughs> Czołem Hertek i dziękuję za donata pierwszego. Widzę, że czekałeś z nim po prostu do ostatniej chwili.
No, to się nazywa refleks.
Pierwszy. Jest dzisiaj ze mną mój kot, <laughs> jest Szynka i możemy grać. A jest jeszcze Arlinka, sorry.
O, cześć, jakoś się przyszwędało.
No i ktoś jeszcze jest, bo nie pamiętam.
Ten trzeci.
Ten trzeci.
Ten trzeci. Ten trzeci.
Ten obcy.
A, to ten, którego uczymy, jak grać w Terrarię.
Ten obcy. Tak w środku wakacji zamulę. Tak. <laughs>
No i jest jeszcze z nami Corle oczywiście.
Witam bardzo serdecznie.
Ło, to ja może sobie wezmę moją przykokszoną postać, która płonie i ma skrzydła. Nie, dobra, może nie.
<laughs>
Ale ty masz tego tam natworzone.
No 4.
Cheater.
Cheater. Cister chyba.
Cheater. Cister.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam kota, Szynkę, Arlinkę i tego trzeciego od Staszka. Nie, po Staszku.
Po Staszku.
Jak się, Corle, czujesz z degradacji bycia drugim na bycia trzecim?
Jeszcze nie wiem, bo serwer nie chce mnie wpuścić i się <laughs> zastanawiam, jaki jest błąd.
O, twój własny serwer.
Mój własny serwer. Za dużo NPC-ków na serwerze, czy jak? Nie no. Zaraz, zaraz do was dojdę.
Nie musisz wchodzić, bo na razie Arlinka anihiluje króliki, to może cię boleć.
<laughs> Dlaczego nie masz minimapy?
Mam. Z prawej strony.
Masz? A, jest, jest, jest. Czat mi zasłonił. Przepraszam. Już gramy.
Jakie pomówienia od razu.
Nie chcę nic mówić, ale nam się z tego domu robi melina. Mamy kolejnego żula na piętrze.
A miałeś mi dać ten.
Tylko nie kotka.
Miałeś mi dać bumerang i co?
No leżał w skrzynce przecież.
Miałeś sobie wziąć.
A, bo ty mi zostawiłeś to w skrzyni.
No tak, no.
O jaki człowiek, zamiast wziąć i mi dać do ręki.
Wygodnie. Co tu mam? Nasiona dziennicy. Dziewicy? Nie, dziennicy.
Dziennicy.
Dzielnicy?
<laughs>
Boże.
Nie, dziennicy. Rzeczywiście ten język polski jest dziwny.
Nasiona dziewicy, okej.
No.
Nasiona dziewicy, no fajnie. No, no.
To ja wybuduję dom. To będzie pięknie, jak wrócicie.
Ale to wiesz, jakie muszą być podstawy, żeby wprowadził się ktoś, bo wiesz, oni do byle czego to się nie wprowadzą. Musi być stół, musi być zamknięte to pomieszczenie i muszą być drzwi i musi być krzesło.
To ja idę po bumerang.
<laughs> To ja idę budować, a Corle idzie z tobą penetrować.
Fuck! Znaczy, <clears throat> lekko spadłem.
A, myślałam, że to taka radość, że Corle z tobą idzie. <laughs>
No,
No brzmiało tak, jakby pasowało.
chodź, Corle, tak, pójdziemy eksplorować lochy.
No nie?
Penetrować. Oj, spadłem.
Wszyscy dołączają do zielonej drużyny.
Ja nie jestem zainteresowany lożkami.
Ty tylko wiem, ty tylko dojrzałe maciory.
<clears throat> Tak, to ja wybuduję dom.
<laughs>
Mamy kamień, <laughs> mamy. Ja już z wami nie rozmawiam, bo przy was się można zgorszyć.
Przy nas zgorszyć? Proszę cię.
Zlepszyć jak już.
O, no, Corle, my man.
My man!
Tak.
<laughs> Ej, a dołączycie do zielonej drużyny?
Ja już jestem.
Aha.
No dobrze.
No. A wiecie dlaczego do zielonej?
Niech będzie. Słucham?
Ale bo
Wiecie dlaczego do zielonej?
Zielona jest...
nie rozmawiamy o polityce.
Nie.
Kojarzy się z gnojem, Boże, z glonem.
Aha. Nie no, bo zielony to najlepszy kolor.
Nie, ja nie wiem czemu zielona.
O, to by się z moim bratem dogadała.
No, ja się z nim pod wieloma względami dogaduję.
Ale bo co? Jeszcze raz?
<laughs> Ruda?
Zielony to najlepszy kolor? Nie, żółty najlepszy kolor.
Otóż to, żółty najlepszy.
Pomarańczowy.
No, no właśnie, ale pytanie, czy żółty żółty, czy żółty pomarańczowy?
<laughs>
Gdzieś tu była opcja kikowania z serwera.
Ale to trzeba być adminem.
Fuck.
<laughs>
Ulfik, 3 złote, dziękuję pięknie. Pozdrawiam również serdecznie. Dlaczego Ulfik?
Prawie jak Ulfric, gromowładny.
Ulfrik, skądś mi to?
Tak mi się skojarzyło.
Znajomo brzmi to imię.
No, no skąd? No, zaraz będzie spam na czacie. No już masz na czacie.
Mam na czacie? Nie będę patrzył.
No już masz.
Strzelam, że Skyrim.
<laughs>
Zgadłem?
No zgadłeś, skąd wiedziałeś, Staszku?
Jej! Dzięki, czaty.
Staszek miał całą serię ze Skyrima na kanale.
Proszę was, kiedy wy byliście jeszcze w porty waliliście, to ja już strzelałem tymi strzałami w kolano.
Tak? A no to nie oglądałam, to przepraszam. Przepraszam, przepraszam.
<laughs> Mam teraz więcej HP? Ha! 120 na 120.
Musisz się zjeść. No.
Chociaż mogłem dać Corle, bo on ginie szybciej.
Co by tu? No właśnie.
Sorry, nie pomyślałem o tobie.
I ile razy ci się śmiertnęło?
Raz.
Mi też raz jakby nie liczyć twojego trolla.
A widzisz.
<laughs> Jakby nie liczyć twojego trolla.
A, o, Simono, dziękuję bardzo. Najlepszym kolorem jest landrynkowy.
Lam drękowe.
Majtkowy.
O, przynajmniej ktoś, kto kojarzy kolor majtkowy też.
Gdzieś. <laughs>
Nie ma Nightka, mówią mi.
Jakiego majtka?
Nightbota.
Mogę sprawdzić.
Aha.
<laughs>
Mocno banuję?
<laughs>
Ło, ja mam na to, na ciebie, jakie ja mam piękne przezwisko, jak ty będziesz do mnie szazą wyjeżdżał.
Nie. Co masz na mnie?
Karle.
<laughs> Karle.
Ty Karle.
Ale to wiesz,
Karl. A, czaje! Czaje!
to będę...
O! Rak? <laughs> Jesteśmy na YouTubie, pełno raków. Ulfik od nazwiska. Przez Skyrima wołali na mnie gromowładny przez 3 lata. Współczuję.
<laughs> O Jezu.
A w sumie ten twój różowy dynks do chwytania się różni się czymś w stosunku do mojego niebieskiego, turkusowego,
Twój jest zielony.
Tak, tym, że mój nie jest...
szmaragdowego.
Tym, że mój jest fioletowy, a nie różowy. Eksperci od kolorów.
A twój jest zielony, a nie niebieski?
Ale na przykład turkusowy,
Bezowy.
szmaragdowy. Ale no właśnie chciałem się pytać, czy na przykład mój jest dłuższy.
Twój jest dłuższy. Mhm. <laughs> Corle ma dłuższe.
Dobrze, przynajmniej grappling hook. Niech spojrzy na swój mieczyk.
Huka.
Pogadamy.
<laughs>
To jest twój mieczyk akurat.
No ale ja tobie zrobiłem.
Nie, ty mi go dałeś.
No. A ty go wzgardziłeś nim.
No bo jak spojrzałem na niego, to co?
Zabij meduzu. <laughs>
Kogo?
Meduzu.
Zabij meduzu?
<laughs> Masz jakąś meduzę?
Mam. Musimy zacząć grać chyba w coś z Corle, co Corle zna.
No właśnie, Corle, kiedy zrobimy jakiegoś live'a z gry, którą ty znasz i będziesz nas uczył?
O właśnie. Tutornij nas. I uwaga, to nie ma być Fortnite.
Ale... O, chciałem mówić, ale no jak, przecież ty ze mną w Terrarię grasz, znaczy ja z tobą gram w Terrarię w zamian za grę w Fortnite'a, więc wiesz.
A ja nic o tym nie wiem, o takim dealu.
No to już wiesz.
Nie godzę się na to. Pójść bez zony dystansowej to jak pozwolić Corle budować cokolwiek. O! Dziękuję, Alicja. Wiedziałem, że mnie poratujesz.
No to ja już dzisiaj Arlince mówiłem, że to na przykład w Escapist jakby grać, to masz poziomy trudności easy, normal, hard, co-op, Corle.
<laughs>
<laughs> Ale to można dopisać do każdej gry. Dlaczego tylko do The Escapist dałeś?
W sumie można do każdej, no.
<clears throat> Nie no, przeżylibyśmy dłużej w The Long Dark. The Long Dark.
O tak.
Oj, to chyba wy. Ja tam <laughs> 2 dni nie przeżyłam. <laughs>
A grałaś?
Kiedyś, kiedyś, jak jeszcze to były, wiesz, początki.
No polecam serdecznie pograć, bo naprawdę fajnie to teraz wszystko wygląda.
Dawno nie grałam, więc... Ja tam za szybko ginęłam i to mnie odepchnęło. <laughs>
Ale proszę cię, doszedł story mode, który cię uczy grać.
No obejrzałam. Znaczy w sumie oglądam.
U kogo?
No, oglądałam tu i tu, żeby zobaczyć kto i jak, co robi. Ale ten story mode na początku...
<laughs> A zobacz, jak wybrnęła Corle. Zobacz, jak wybrnęła.
No. <laughs> A Staszek lubi tak w trudnej sytuacji postawić.
Ale to tak samo jądra, nie? Jąder znaczy.
<laughs> Tak, byliśmy...
<laughs>
Ja pierwsze co powiedziałem do Szynki, jak zobaczyłem... Czy to nie, to pierwsze Szynka, co do mnie powiedziała, jak zobaczyła, że nagrywasz jąderka, to było... Tylko żebym teraz nie spalił. A Arlinka pozazdrościła nam jąder.
Znaczy ja gdzieś to tam cały czas w głowie mi tam siedzi ten jąder.
Fucking.
Siedzą ci jądra w głowie, okej.
Powiem ci, że masz pewien problem.
O, jak ma na imię główny bohater jąder?
Uuu. Ja nie wiem.
I teraz piszę na czacie, żeby nie spalić.
Czemu nie powiesz na głos?
<laughs>
<laughs>
Jak? Jajnik? Masz wickę. Ło, co wyście tu zbudowali?
Nie, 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 to jest moja Wicka i ona dzięki mnie do was tu trafiła.
No właśnie mówię, że jest ktoś od ciebie.
<laughs> Aga jest zawsze. <laughs> Tam, gdzie ja, tam i Aga.
Wow, ale pokoiki fajne.
Ja nawet nie powiem, z czego ją kojarzę.
Też z jąder?
<laughs> Się temat rozwinie. O Boże.
<laughs> Tak, bo się temat znowu rozwinie, tak. Jak coś robi takie plask, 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 plask mi koło uszu, to co to jest?
A to Arlinka w sensie powiedziała. To znaczy, że musisz nakarmić kota.
A, poszukam.
<laughs>
Gdzie w tej piwnicy są koty?
Plask, plask.
<laughs> Wpiszmy w Wikipedię, plask, plask. Ja też chcę coś pobudować.
No to buduj, bo ja nie mam tu zdolności architektonicznych?
Jak to nie? Masz bardzo ładne dwa jąderka zrobiłaś, o co ci chodzi?
Architektonicznych. <laughs>
Mhm.
Mam laskę, która tworzy drewno.
Ja ściany może żywe.
I mogę to drewno potem zebrać.
<laughs> No ale ono zużywa, jak ta laska.
A, ale to głupia laska. Czy ktoś mógłby mi zrobić lepszą laskę? <laughs> O Jezu.
Nie, nie odezwę się już kto.
A ten...
<laughs> Bo to by było niemiłe, ale...
O Boże. Nie, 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 nie. Postawiłem.
Co?
Szybko temat, szybko zmieńmy temat.
Laskę?
Ile Corle miał godzin z Terrarii? <laughs> To Arlinka, powiedz, ile miałaś godzin w Terrarii?
<laughs> Ja nie wiem.
Dziękujemy za odpowiedź. Przechodzimy do kolejnego pytania.
565.
Ile?
565.
Ile?
Dziewczyno, co ty robisz ze swoim życiem?
<laughs> Gram w Terrarię.
<laughs> Okej. Gdzie?
Co robi Corle, żeby oswoić zwierzę? Buduje tamę. <laughs>
O Jezu.
Bo tame po angielsku to jest oswajać, nie czaicie?
A, no tak, dobre. A ja robię porządki.
Corle, czemu się nie śmiejesz?
Time, czas.
Tame.
O Boże.
Time.
T-A-M-E. To jest oswajać po angielsku.
O Boże.
<laughs> 15 golda wypadło, widziałeś? 15 golda.
Jadłem serce. O!
<laughs> Będziemy bogaci.
Teraz nie mogę umrzeć.
Spokojnie, jestem tutaj, jak coś to podniosę.
A widzisz?
<laughs>
Ale zobacz go. Nie, że uratuje cię swoją własną piersią.
No.
Nie, podniosę, jak wypadnie ci złoto.
Ja myślałam, że już to zacznie mówić, że nie martw się, jestem tu, to cię obronię, a tutaj troszkę <laughs> inna końcówka.
Złoto jest bezpieczne w każdym razie.
Chodź do mnie. Nauczysz się oddychać pod wodą.
Ale...
O Jesus, mamy 255 euro sucharów, 91% do końca zbiórki.
No, to niedługo będą te.
Nie, 9% do końca.
No właśnie.
A ja powiedziałem ile?
99.
91.
<laughs> A, 91.
91.
W sensie 91 jest, a 9 do końca, tak, właśnie.
Bo się zastanawiam, skoro są vlogi bez obrazu i nazywają się audiologii, to jak się nazywają vlogi bez dźwięku?
Corle to się nazywa film niemy.
O, chyba że tak, ale
Ale bym się zabiła.
naszła mnie koncepcja, żeby nagrywać vlogi bez audio.
Dawaj.
<laughs> Tego nie ma chyba na YouTubie, nie?
No, byłbyś oryginalny.
Są, są.
<laughs>
Kurczę, mamy mało żelu.
To ma mało, ten ma.
Jakiego żelu potrzebujesz?
No ja nie mam w ogóle pochodni już.
To slajmy trzeba pozabijać.
No trzeba, chyba że ktoś ma więcej żelu.
A więc żel.
Ja mam 15.
Takie niebieskie corle. I nie myl to z pigułką.
Albo zielone.
Blok granitu. Mam. Amunicja, materiał i smaczny i łatwopalny.
Ile masz takich?
41.
<laughs>
Ile?
41.
Ile?
41? No
To rób pochodnie.
Corle, my man!
się gra się ma, nie? To...
Dziękuję bardzo, jeśli prawdą jest, że człowiek jest tym, co je, to możemy się cieszyć, że Staszek nie je mózgów. O Boże. Jaki dis. Jaki dis. Aż się napiję kompotu. Twoje zdrowie, Marcel.
Czekaj, czekaj, ja analizuję. Byłbyś mózgiem, jakbyś jadł mózgi, tak?
Corle, nie analizuj. Chodź do bazy. O, wypuściłem królika z domu. Zaraz Corle będzie się rzucał.
Nie. Nie.
<laughs> Rymczu, serio?
Wiesz, jak ciężko zagonić królika?
Rymczu! <laughs> Weź się, kurde, bo mi teraz głupio jest, no. Rymczu jeszcze...
Trzeba ci zabronić jak Markowi.
Trzeba mu zabrać kartę kredytową. Może, kurczę, zamiast na waciki, to ty, kurczę, co? Dziękuję ci bardzo. Rymczu jeszcze stówę rzucił, no.
No to teraz planszówki jak nic.
No to już teraz to chyba...
To pozdrawiamy i też czekamy już na <laughs> planszówki.
No to chyba trzeba uznać, że zbiórka zakończona.
Chyba tak, to tak. Chociaż nie wiem, no to ty zarządzasz to.
No dobra, to sorry, kończę live'a. <laughs> Idę nagrywać planszówkę.
<laughs> Cel spełniony.
Chyba cegłą.
Staszkin, postaw ten piec do
Szaza.
Do szamba?
szaza.
Szaza.
Nie, piec do szkła. O.
A jak pytałem, czy postawić, to nie.
Bo ja chcę coś zrobić fajnego.
Dobrze. Coś szklanego chcesz zrobić pewnie.
Jakiś surprise.
Staszku,
Mhm.
No.
postaw toaletę, bo ja chcę coś zrobić.
Jest. <laughs> O Jezu. Stoi obok garnka, tylko nie pomyl się i nie nawal do gara.
To <laughs> nie dogara, tak?
Nawet się nie gniewam, że spadłam z paska top donatujących. Takie tu kwoty lecą. <laughs>
Dobra. Teraz potrzebuję dzień. <laughs>
Halo, dzień. Corle, napisz w komendzie, w linii komend. Coś tam.
Slash dzień.
<laughs> Slash dzień.
Aha, jest coś takiego, że
O nie!
Co?
upada głową w piach i co to daje?
Arlinka, jak tyś to zrobiła?
Mam 3 iluminatory.
Co masz?
3
I laminatory.
iluminatory.
Illaminatory. Witamy Boxdela. Jeśli to prawdziwy Boxdel, bo nie wiem. Może ktoś się podszywać.
A patrz, nie idzie kliknąć na linki.
No właśnie.
Ale to jest cwane.
I teraz wierzyć czy nie wierzyć?
A kto to Boxdel?
Pewnie nie.
<laughs>
No. Nikt mi nie powie? A kto to jest? Halo!
Kto?
No ten Boxdel.
To jest człowiek, który siedzi w pudełkach i sprzedaje komputery. Boxdel.
Boxdel.
Ale tylko jednej marki.
No.
Aha. Jakiej? Del?
<laughs> Podobała mi się twoja niepewność w głosie.
<laughs> Złap sobie tego świetlika.
Jakiego świetlika? To jest mucha.
No tu zobacz, lata takie małe główienko. Złap to. O matko.
O Jezu, nie ten przycisk! <laughs> Zabiłem świetlika.
A ja chyba pokonałem bossa właśnie.
Iluminatory. No na pewno.
Bossa. Mhm.
<laughs>
<laughs> Jaka wiara w Corle, nie?
Czarny szlam.
Pokonałem bossa i nikt nie wierzy. A gdzie wy wykopaliście dziurę tam na prawej stronie?
Po prawej.
Aha.
Drzewo chyba. A nie, tam Corle spuścił. O, tam gdzie jesteś właśnie. Znaczy na
Za drzewem?
No właśnie tam Corle to zrobił.
lewie, tam byłeś przed chwilą.
Dobra. Bomba! Bomba! Dobra. Jak rzuciłem do górnika. Aj, spadła. Nie. Oj. A tak ładnie było.
Po twoich opowieściach mogło wydarzyć się wszystko.
Nie, ja zabiłem właśnie górnika. Jak zabiłem górnika, to mogę to traktować jako małego bossa?
Tak.
O, to dziękuję.
<laughs> Szynka odpowiedziała.
A ja widzę, że było ciekawie jakiegoś NPC-a w domku.
Ej, no to jest mój domek, no ja dopiero co tu górnika tego zlikwidowałem z tego domu.
Ach, tu jest Corliszon, to ja ciebie widzę, myślę, jakiś NPC jest w tym domku, a to ty.
No tu jest... No tu jest złota skrzynia. Zostaw ją.
To moja skrzynia, ja ją znalazłem pierwszy.
Zostaw.
O fuck, zaraz zginę.
Moja, weź wszystko.
Jezu.
Wędrowny kupiec Asraim.
Wędrowny kupiec.
Co? Afraim.
Idę do niego. To jest taki NPC, który przychodzi od czasu do czasu i on przychodzi rano i wieczorem sobie idzie.
Ale on ma bardzo fajne rzeczy, ale takie bardzo długie, drogie rzeczy.
I to wszystko, co robi?
Bardzo długie rzeczy ma.
Okej.
Drogie.
To dlatego do niego poszła.
Drogie!
Jak można skrzynię zostawić? No z jakimi nubami ja muszę, znaczy z jakim nubem? To tak, bo...
<laughs> Jaki teraz jest mądry w gębie. Dawaj moje złoto.
Ale mam fajne czerwone gadki.
Widzisz? Ważne jest znaleźć sobie w życiu cele. Znaczy nie cele jedną taką, że spędzisz tam więcej życia, nie?
Tak, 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 nie. <laughs> I nie siedzieć.
<laughs>
W piwnicę.
Pająki! Leję pająki!
O, znaleźliście ten. A wiecie, co jest w pająkach? NPC ukryty.
Pająki. Co jest?
Musicie znaleźć tam panią stażystkę, bo to jest biom pająkowy.
O, to jest kto?
Biom pająkowy.
A biom...
Ale chyba jakiś mały ten biom.
A ta pani stażystka co daje? Czy lepiej nie pytać, co daje?
Można sobie zmienić fryzurę
A.
i kolor włosów.
To ważne jest w Terrarii, Corle, nie pytaj.
<laughs> Okej.
Zobacz, tutaj leży. Widzisz?
Co, gdzie?
Człowiek. No tu, na dole. Człowiek, widzisz?
Gdzie? Gdzie masz? A, tu człowiek jest faktycznie. Tu ma główkę.
No. No.
O, już go nie ma.
Jezu.
<laughs> Duża mikstura, mikstura mokrego kroku?
Nie.
Wodnego kroku, Boże.
To jedno i to samo, nie?
Mikstura powrotu.
Na dobrą sprawę.
No przecież, no.
<laughs> 5 golda! Staszek, ile masz pieniędzy?
Nie stać mnie na ciebie.
Ja potrzebuję 2 goldy.
Wiecie co będzie?
Corle, oddawaj moje pieniądze. Corle, chodź tu z pieniędzmi.
No ja to jest za daleko, żeby tam gdzieś tam iść do was.
Zaraz striggerujesz Arlinkę, oddawaj jej kasę. Jak się nazywa pająk wielkości ciężarówki? Tirania.
Jezu, ja czasem się zastanawiam, kuźwa, jak ty wymyślasz takie rzeczy.
<laughs> No właśnie w taki sposób.
A ja analizuję te rzeczy.
I trochę długo się to zajmuje.
Pająk.
Arlinka, czujesz tę spaleniznę?
Ryba.
Ach, ryba! A ja zrozumiałem pająk w kształcie tira. I że tirania i nie pasowało mi coś. Ryba. Ryba to dobre, no to dobre.
Corle.
Tak?
Corle. Czasami mam ci ochotę powiedzieć po prostu Corle. Mi się też wydaje, że jakiś to jest świeżutki update.
O, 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 o.
Tak.
Nie, to nie jest świeżutkie, bo ja już to ograłam i to już...
Corle, doszedłeś?
No, opuszczałem się na pajęczynie.
<laughs> O Jezu.
Stój w kwietniu.
<laughs> Znalazła mnie Arlinka. Uciekam.
Dawaj kasę, dawaj kasę.
<laughs> Gdzie tu jest wyjście?
A, leją mnie.
To już idę, już nie jesteś mi potrzebny.
<laughs> Wzięła kasę, już nie jesteś mu potrzebny.
Wiem. Na fryzjera dałem.
Jej potrzebny. Jej, mów w sensie jej.
A może jednak... No nie, i znowu mam złoto podnosić.
Aha. Ale zobaczcie, zobaczcie paradoks Terrarii.
Ech. Ale co się okazało zgubne? Złoto i fryzjer.
Co się okazało z gównem?
Zgubne.
Ale co się okazało?
Zgubne.
Można być głodnym?
No, chodź, dam ci obiad. Za 2 złote.
Sprytne, sprytne.
Sprytne.
<laughs>
Kurczę, czego te dziewuchy dla fryzjera nie zrobią, nie? To...
Prawda?
Złota wiewiórka! Już nie potrzebuję waszych pieniędzy.
O! Złota wiewiórka coś z złotem jest związana chyba, nie?
Co robi?
Nie, ze srebrem.
Ale jej nie trzeba zabijać?
Nie, ją się sprzedaje za 10 golda.
A, to dobrze.
Mam na fryzjera. Boom! Teraz możecie zobaczyć na mapie pod M moją piękną głowę. Aż wyjdę z domku, żeby się nie mieszała z NPC-ami.
Pod M. Ło, ja jestem za głęboko, żeby zobaczyć niestety.
Ale odskroluj i zobacz na górze. Widzisz mnie, ja ciebie też widzę.
Corle, jestem za głęboko, żeby zobaczyć.
A jest.
Widzisz?
<laughs> Ładne takie, no.
<laughs> Widzisz?
No, warte 2 złotych.
5. Dwóch mi brakowało.
Ale widzisz, ale warte jest tylko dwóch.
5! Aha. Oho. Widzisz, jak Staszek, jak to jest? Najpierw od 2 złotych się zaczęła, a tu już 5 mowa.
No, no, no. Jezu, je tu...
O, w złotej skrzynce miały być diamenty, a ktoś tu wrzucił drewnianą ścianę, soczewki, szkło. Corle?
To pewnie Corle.
Co jest? Ja nie korzystałem ze skrzynek.
Możesz rozłożyć do 7 haków naraz. Tam jest nimfa, zabij jom. Co to jest jom? Czy to jest jakiś nowy... ten, no... pierwiastek chemiczny?
<laughs>
Znalazłem pułapkę.
Uuu, nadepnij na nią.
Zabawne, co ja Corle jestem?
No to właśnie nie.
Ulalala.
Co znalazłeś?
No i widzisz, mi się udało.
Stasiu, ominąłeś NPC-a koło dwóch hoplitów.
NPC tam był?
Stasiu.
Stasiu. Tam kit z tym NPC-em, ale Stasiu.
Stasiu!
<laughs> To tak fajnie brzmi.
Przepraszam bardzo, ale za to mam mnóstwo platyny, więc hello. Ale znalazłem platyny.
Dobrze. Będzie na zbrojkę. Bo ja dalej w drewnianej <laughs> mieszkam, biegam.
Mieszkasz w drewnianej zbroi?
<laughs> Jak ślimak. Staszek iGraszek, kliknij na mapie na Arlinkę.
Nie będę jej klikał na mapie. Dobra, gdzie ty jesteś? Nie mogę scrollować w górę. Aha, bo ja pewnie mam kół, że mogę tu. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest?
Tu, skaczę.
Gdzie pieniądze są za las? Ło! Ale masz ładne, coś ci zwisa z włosów.
Kitek.
Kitek.
Kicek.
Naciśnij na mnie.
Co? What the fuck? Ja zapuściłem się tak głęboko.
Surprise.
Kliknij na mnie.
Widzisz? Ale bo widzisz, jak to z tymi dziewczynami jest? Zrobiła sobie fryzurę i pokaż mnie teraz na kanale, no. Co tam?
Muszę cię zobaczyć. Tak, o, bo nie, już w życiu nie...
No, pokaż.
Koniec.
Co ty mi dałeś?
Wow.
Dlaczego kliknąłem na ciebie i pokazało mi się chcesz lizaka? <laughs> Co jest grane? No tak mnie pytasz.
Chcesz lizaka? <laughs> Faktycznie to pielęgniarka.
Obróć głowę i kaszlnij.
Widzisz tego starca chodzącego koło lochu? Ja przeczytam, widzisz tego starca dochodzącego w
W lochu?
Za dużo z nami grasz.
lochu. <laughs> Chyba ma problem. Gdzie masz tą platynę?
Nie ma.
Chopie.
Zjadłem.
Oddawaj platynę.
Nie.
Ej, no bo nie starczy mi na zbrojkę. A to ja sobie zrobię Google.
Zrobiłeś? <laughs>
Jestem cool teraz.
O kurde, jaki szał.
<laughs>
Miedziany krótki miecz, to chyba wywalę.
Potrzebuję butelkę z wodą.
Nie podoba mi się słowo krótki w nazwie,
<laughs> Jakiś problem? Czemu nasza chatka teraz wygląda tak brzydko?
bo się zbliżam do niej.
Co myślisz brzydko? Ładna. <laughs>
Jaki pojazd?
O, drewniany hełm mam w ekwipunku.
Ja mam? A nie, to...
Drewniany miecz? Staszek, czy ty się pozbywałeś śmieci?
Nie. <laughs>
<laughs> Staszek śmietnik zrobił.
Przyznam ci się, że spędzałem przynajmniej 5 minut patrząc na czatę, że ktoś wyłapie, ale wywalałem z swojego ekwipunku wszystko, co było mi zbędne i wpadało do twojego, a ty tak po prostu wszystko przyjmowałaś.
Mogę to wyrzucić.
<laughs> Czaty dobrze podpowiadają. Co? Co?
Co jest?
Boulder?
W dupę palec jakiś głaz nami na ryj spadł po ciemku.
A jak? Wiesz, Staszku, nie chciałbym być niemiły, ale ja tam chodziłem i żyję jeszcze.
Pułapka.
Skocz sobie do Arlinki, wyrzuć wszystko i wróć z powrotem do mnie.
No.
A nie, bo ty będziesz niżej, a ja chcę iść wyżej.
Ty będziesz niżej.
A bo ty chcesz być na górze?
Mhm.
<laughs>
Zębiska przyszły. Zębiska? No nie.
Jakie zębiska?
No ten taki z zębami, co był u mnie.
Co?
Ale zabiję go. Czaj?
Czaisz?
Czaisz? Ja coś zabiję.
Paskoskur.
Dla Arlinki na fryzjera dostałem 2 złote. Dziękuję bardzo, Adamie.
<laughs> O dobra, i teraz musicie przyjść do domku zobaczyć, jaki fajny domek mamy.
O, ja teraz nie mogę.
Ja też jeszcze walczę z zombie.
Już więcej cię nie kliknę na mapie.
Mnie?
Ciebie to tym bardziej.
<laughs>
Przyznaj się, ile razy mnie kliknąłeś na mapie.
No, to chciałem 3, ale wyszło tylko 2.
3?
Giniesz! O, albo ja pierwszy. Skoczyłem prosto na dzidę? Nie!
No. To co, liczymy, kto ile razy umarł dzisiaj? Ile jeszcze do końca nocy?
<laughs> 135 na 140.
23:16.
O.
<laughs> Każdy wie, o co chodzi.
Ale to nie chwal się życiem, tylko
<laughs>
widzisz, wyczaiłem cię. No. To ja tu mam pokój koło wiewiórki, tak?
A klikniesz
Masz pokój Corle, ty masz pokój...
w prawym na łóżko.
Ty masz pokój tam za tym szkłem.
Z wiewiórką.
Tak.
Z wiewiórką, może być.
Ze swoją kumpelą.
Dobra, a ja teraz prezenty będę rozdawał wam.
Oho.
Nie było mnie cały czas i zaraz mówię, co mam w ekwipunku, co chcecie, albo gdzie to schować. Bo mam tak.
<laughs> Co ty mi rzucasz za śmieci?
999 bloków ziemi.
<laughs> O Jezu.
Co, nie chcesz? Chodź, Arlinka, do góry na chwilę.
Uuu.
Jeszcze wyżej.
Uuu.
<laughs>
Jeszcze wyżej.
Dobra, wiesz co, może na dach. Tu będzie spoko.
No tak.
I... Raz, że nie zepsuł. Daje się naprawę, tak?
No, ale już uważaj, bo przyszedł Staszek.
No właśnie, widzę.
Cześć.
No, uciekaj, no i zepsułeś całe tutaj.
<laughs>
Jenna idzie, pielęgniar, jestem chory. Jenna, Jenna, o, Jenna.
No pogadaj sobie z nią.
Kurczę.
Widziałem gorsze rany. Tak, na pewno widziałem gorsze. Lecz mnie.
Mam za mało tungstenu.
Przestań marnować mój czas.
<laughs> Widzisz, Corle nauczyła się.
Lecz mnie.
Dupę ci nie zawracasz.
Bez operacji plastycznej nic więcej nie można dla ciebie zrobić.
O Boże.
Co ci powiedziała?
Widzisz?
Ona... Ja...
Pokaż, gdzie cię boli. <laughs> Patrz tutaj, o, tu. Tu. Brakuje nam dosłownie jednej sztabki tungstenu, żeby mógł sobie zrobić zbroję.
Siu. Tu ja nie mam.
Kurczę, to teraz żałuję, że nie zbierałem.
Jednej sztabki. A mówiłem. A prosiłem.
A mam blok granitu.
Dzięki, Corle.